Ja jestem gorącym zwolennikiem tego, żeby samorządy miały więcej pieniędzy i dzisiaj wreszcie to się dzieje z KPO.
Rafał, ja się naprawdę cieszę, że wreszcie doceniacie KPO, te fundusze europejskie, za którymi Lewica zagłosowała 4 lata temu, kiedy wszyscy wieszali na nas psy. Mniej mnie cieszy, że sugerujesz, że poparłbyś dopłaty do kredytów.
Czy podobnie jak ja zawetowałby pan ustawę zmierzającą znowu do powtórzenia takiego programu, do dopłaty do kredytów?
Zobaczyłbym, co jest dokładnie w niej zapisane i byłbym również gotów poprzeć i takie rozwiązanie.
To jest fatalny pomysł. Każdy kolejny program rządowy, czy to rządu PO-PSL, czy rządu PiSu pokazywał, że przelewanie pieniędzy na banki do dopłaty do kredytów kończy się tylko tym, że rosną ceny mieszkań i młodych ludzi coraz mniej stać na te mieszkania. Nie tędy droga. Taka sytuacja dopłat do kredytów i windowania cen służy tylko bankom i deweloperom. Dlatego wzywam wszystkich kandydatów na prezydenta i wszystkich polityków. Jeśli chcecie pomóc młodym ludziom, przestańcie zgadzać się na dopłaty do kredytów.